Zasubskrybuj mój kanał. No witam z tej strony Oskar, kanał Moto Retro Press. Dzisiaj przyjrzymy się takiemu wydawnictwu, które się ukazało niedawno. Kultowe ciężarówki P R L-u. Na razie pokazuję trzy numery, ale skupimy się dzisiaj na numerze pierwszym, w którym jest ciężarówka Star dwadzieścia pięć. Pozostałe modele zobaczymy sobie w następnych odcinkach. Także można sobie to kupić w kiosku, w salonach prasowych, widziałem nawet na poczcie, że jest. No i ewentualnie sobie zamówić wysyłkowo od firmy, która to wydaje, czyli od deagostini. No i jak widzicie, przychodzi to w formie takiej tutaj zapakowanej folii. Mamy model tutaj zapakowany w blistrze. Do modelu za chwilę wrócimy. Oprócz modelu tutaj w folii zapakowane są takie tutaj dwie gazetki. Jedna jest z prezentacją modelu, a druga to przewodnik po wszystkich innych modelach z tej kolekcji. No i tutaj widzimy właśnie model w blistrze. Zaraz go sobie otworzymy, zobaczymy z bliska, jak wygląda. Jest to oczywiście Star dwadzieścia pięć w wersji takiej tutaj z plandeką z tyłu w kolorze szarym. No i tutaj właśnie mamy tę gazetkę z prezentacją tego konkretnego modelu. Mamy zdjęcia, właśnie tutaj mamy Strażackiego, Stara dwadzieścia pięć. Tutaj właśnie wszystkie szczegóły z tego modelu, który dostajemy w zestawie. No i fotografie tutaj, między innymi podnośnik koszowy, między innymi tutaj meblowóz. No i z tyłu jeszcze taka mm, okładka. No i zobaczmy sobie jeszcze ten przewodnik po kolekcji. Oprócz Stara dwadzieścia pięć widzimy, jakie ciężarówki będą w przyszłości. W kolejnych numerach dodane, między innymi tutaj jest Z I Ł. W kolejnym numerze będzie Z I Ł sto trzydzieści M M Z, właśnie ten niebieski. A później między innymi Star dwieście sześćdziesiąt sześć, ten właśnie w kolorze żółtym. Będzie również Kamaz pięć tysięcy trzysta dwadzieścia z lat siedemdziesiątych. Pierwszy numer kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to czasopismo będzie się ukazywało co dwa tygodnie. No i tutaj jeszcze podgląd na tylną okładkę. No i jeszcze raz zobaczmy sobie na model w blistrze. Za chwilę go sobie właśnie otworzymy.
Wyprodukowano w Bangladeszu, jak możecie sobie tutaj przeczytać i zobaczyć. No to otworzyłem go i mamy go z bliska teraz. Także tak jak mówiłem, szara tutaj kabina, z tyłu ciemna plandeka i paka. No i ogólnie fajnie, że coś takiego wychodzi. Z przodu te charakterystyczne okrągłe światła. Z boku widzimy te charakterystyczne mocowania plandeki. Teraz mamy podwozie. I jeszcze widok na plandekę od tyłu. Także modelik nawet jeździ, można sobie się nim pobawić. Kółka się obracają. Także fajna sprawa, ogólnie fajna zabawka. Można do kolekcji sobie to postawić. No i w kolejnych odcinkach przyjrzymy się kolejnym numerom. To okazuje się, to czasopismo ukazuje się co dwa tygodnie. W kolejnym numerze właśnie będzie Z I Ł sto trzydzieści M M Z z lat sześćdziesiątych. No a później za kolejne jeszcze dwa tygodnie Star dwieście sześćdziesiąt sześć z lat siedemdziesiątych. No i na dziś to wszystko. Zapraszam do następnych filmów na moim kanale. Cześć!